Czy wiecie, że w miejskiej dżungli można spotkać żyrafę?
Nie tylko w ZOO, ale również na warszawskiej Woli. Między nowoczesnymi blokami stoi rzeźba, której nie sposób pomylić z niczym innym. Metalowa żyrafa autorstwa Władysława Dariusza Frycza powstała w 1968 roku podczas Biennale Rzeźby w Metalu. Wydarzenia, które na moment zamieniło przemysłową dzielnicę w jedną wielką przestrzeń wystawową.
Głównym celem Biennale było to, aby artyści ramię w ramię współpracowali z hutnikami i spawaczami. To wydarzenie miało pokazać, że sztuka nie tylko jest ozdobą, ale i współtworzy nowoczesne miasto dla wszystkich.
Rzeźby tworzono w warsztatach FSO czy Hucie Warszawa z przemysłowych odpadów, stali i blachy. Dla wielu artystów był to pierwszy raz, gdy zetknęli się z takimi materiałami i od razu przekształcili je w coś nowego.
Poza żyrafą warto wypatrywać też bazy Józefa Markiewicza, złożonej z surowych geometrycznych kształtów oraz stalowej etiudy Jana Jaworskiego, która wygląda, jakby miała się wzbić w powietrze.
Dziś część tych prac wciąż można zobaczyć na skwerze rzeźby przy ulicy Kasprzaka. Są jak relikty innej epoki, ale wciąż pulsują energią tamtego czasu.
A czy wy znacie podobne miejsca w Warszawie lub innych miastach? Dajcie znać w komentarzach.